Szanowni Państwo, kto zarabia na grypie? Kraj. Autor Marek Czarkowski, Andrzej Dryszel, 2009 rok, listopad. Szybciutko przeczytam. Bez wątpienia przyczyną kampanii przeciw grypie ptasiej, a ostatnio świńskiej jest ich nośność. Wizja milionów ofiar i światowego chaosu wywołanego pandemią pobudza wyobraźnię. W latach 80. i 90. ubiegłego stulecia podobną rolę odgrywał AIDS. Pod koniec 2002 roku pałeczkę przejął wykryty w Chinach SARS, zespół ostrej, ciężkiej niewydolności oddechowej. Ogółem stwierdzono na świecie 6234 przypadki SARS. Śmierć zabrała 35 osób, co w skali globu, podobnie jak w przypadku ptasiej grypy, było niewiele znaczącym epizodem, lecz na początku 2003 roku telewizje bombardowały nas obrazami mieszkańców Chin, Kanady, Singapuru i Hongkongu, którzy nie wychodzili z domów bez maseczek na twarzy. Niestety ku zmartwieniu mediów z Azji nie nadciągnęła zapowiadana przez nie apokalipsa. Cóż więcej dodać? Szanowni Państwo, mamy powtórkę z rozrywki.